Podczas ostatniej sesji Rady Powiatu, przynajmniej na jej początku, ponownie pytano o bardzo ważną dla naszego powiatu inwestycję, czyli budowę nowego szpitalnego oddziału ratunkowego na terenie wieluńskiej lecznicy. Inwestycja, jak wiemy, realizowana jest już od dłuższego czasu i jeszcze trochę potrwa. Będzie też sporo kosztować, stąd na sesji pytania między innymi o finansowanie tej dużej inwestycji.
Dotacja celowa do szpitala. O co tu chodzi? Na co ta dotacja jest?
Zarząd Powiatu podjął uchwałę w sprawie zwiększenia kwoty dotacji na y, zadanie zakup aparatury medycznej, wyposażenia oraz przebudowę części pomieszczenia S O R w Wieluniu. Pamiętacie Państwo, że ta dotacja wynosiła pięć milionów czterysta dwanaście tysięcy pięćdziesiąt pięć złotych i ona pochodziła ze środków Funduszu Przeciwdziałania COVID dziewiętnaście. Na dwie sesje wcześniej podjęliście Państwo uchwałę o zwiększeniu tej dotacji o kwotę osiemset tysięcy. Zarząd tylko podjął uchwałę sankcjonującą yy, tą decyzję.
Nowy S O R, i to już wiemy na pewno, nie ruszy w tym roku. Termin oddania do użytku inwestycji wydłuża się z kilku powodów. To nie tylko pieniądze, ale też wyposażenie w sprzęt medyczny. A zatem kiedy nowy S O R ostatecznie ruszy? Pytał o to radny Andrzej Stępień.
Na początku inwestycji mówiliśmy o pewnym opóźnieniu, opóźnieniu związanym z pewnymi brakami w projekcie, jeśli chodzi o instalację, i to opóźnienie tych czterech, pięciu tygodni wtedy powstało i to opóźnienie, te cztero-pięciotygodniowe w dalszym ciągu funkcjonuje. Rozmawialiśmy ostatnio z wykonawcą. Wykonawca deklaruje, że do końca roku wyjdzie z placu budowy.
Kiedy zostanie uruchomiony S O R?
Po, po zainstalowaniu wszystkich urządzeń, po odbiorach związanych z, z uruchomieniem działalności medycznej w tym miejscu.
Ja dodam tylko może, panie przewodniczący, że planujemy, że w miesiącu styczniu uda nam się oddać po uzyskaniu wszystkich uzgodnień, od, odbiorów, styczeń, prze, no, przełom stycznia, można początek lutego.
Ja bym może tak nie deklarował, bo powiemy, że szesnastego będzie siedemnastego i pan radny będzie znowu sobie używał tutaj.
To kiedy w końcu będzie uruchomiony? No to, bo, bo wicestarosta poprawia starostę, ja nie rozumiem tego.
Na przełomie myślę, że początku lutego będzie, jeżeli nie będzie żadnych uwag co do wykonania tej inwestycji, to myślę, że tak to powinno wyglądać.
Głos w sprawie budowy nowego szpitalnego oddziału ratunkowego zabrała także dyrektor szpitala Anna Freus. Generalnie koszty szpitala rosną nie tylko z powodu tej inwestycji, ale też bieżącej działalności, w tym obsługi szpitalnego kredytu wcale nie małego.
Wartość inwestycji została podniesiona. My tutaj ubiegamy się o zwiększenie poziomu finansowania Jeżeli chodzi o środki Unii Europejskiej, nie mamy odpowiedzi na ten, na ten czas. Nie mamy również deklaracji, że nie otrzymamy tego zwiększenia, nie wiemy po prostu. Także tutaj z tego to wynika. W zasadzie inwestycje są kontynuowane bez jakichś większych przeszkód. Bardzo trudno tutaj, ja się odniosę może do tego terminu, zadeklarować ostateczny termin po odbiorach, bo oczywiście odbiory nie do końca są od nas zależne. Miejmy nadzieję, że wykonanie będzie na tyle solidne, że nie będzie tutaj żadnych uchybień po drodze, ale jeżeli będą, to my będziemy dążyć do tego, żeby one zostały wyprostowane, bo najważniejsze, żeby oczywiście inwestycja została solidnie wykonana. To jest inwestycja o dużej wartości, wykonawca rzeczywiście tutaj pilnuje terminów, my co tydzień się spotykamy, rozmawiamy na ten temat. Krok po kroku analizujemy zarówno od strony organizacyjnej, inwestycyjnej, jak i od strony finansowej przebieg tej inwestycji. Niemniej jednak inwestor ma tutaj, wykonawca zatrudnił dwudziestu podwykonawców, także inwestycja w szpital w Mienie szczególnie jest utrudniona, dlatego że tutaj materiały muszą spełniać szczególne kryteria, bardzo rygorystyczne. Jakiekolwiek zmiany, na przykład ze względu, że nie ma jakiegoś towaru na rynku, są każdorazowo omawiane, analizowane z sanepidem, z różnymi instytucjami, żeby tutaj nie było żadnych problemów z odbiorami. Stąd rzeczywiście co do tygodnia bardzo trudno określić termin zakończenia tej inwestycji i bardzo bym prosiła o wyrozumiałość w tym zakresie.
I na razie to wszystko. Po więcej zapraszamy już do tematu tygodnia w obszernej relacji z sesji Rady Powiatu. Dłuższa dyskusja o budowie nowego S O R-u, ale nie tylko. Zapraszamy zaraz po kulturze.